Serwus. Nazywōm sie Hanka Buńda-Dorula i to je nastympny film z seryje Podhole dlŏ średnio i barzyj zaawansowanych. Zawsze mi sie marzyło zrobiynie ôdcinka kulinarnego. No to je jedyn problym. Problym je taki, że jŏ niy rada warzã. Te dźwiyrze tam za mnōm, to sōm dźwiyrze do kuchni. To je pōmieszczynie strasne i złe. I jŏ tam wchodzã ino, jak żech je fest głodnŏ abo jak mōm take bardzo głymbokie poczucie ôbowiōnzku, że musã nakormić rodzinã. No bo jak sie mŏ dziecysko jedno i drugie, no to trza im dać zryć. Ale robiynie filmu kulinarnego je barzyj glamour. Tak że skrōny takigo powodu to można do tyj kuchni wleźć i nawet sprōbować sie w nij dobrze bawić. Ale to sōm wszysko szpasy. Teroz jak my sōm już w tym Podholu takim barzyj i średnio zaawansowanym, no to pasuje powiedzieć, że kuchnia, no to je to, czego my teroz używōmy. Dŏwnij my używali, dŏwnij my siedzieli w chałpach, co sie składały z białyj, cornyj izby, siyni, kōmory. No to ta izba, co jŏ w nij teroz siedzã, pŏrã dziesiōnt rokōw tymu, kej dziadek mojigo chłopa jōm budowoł, to to była cornŏ izba. Tu by my warzyli pŏrã dziesiōnt rokōw tymu. No teroz już niy je. Teroz chałupa przebudowanŏ była pŏrã razy na ôkolicność tego, coby se poprawić żywobycie. Tak że pōdziymy już niy do cornyj izby, w cornyj izbie siedzimy teroz, ale tu niy ma pieca, ba pōdziymy do kuchni. Tego pōmieszczyniŏ strasnego tam. Ale teroz jeszcze po co pōdziymy do tyj kuchni, no bo to je wŏżne, po co pōdziymy tam do tyj kuchni. To je grula, no kożdy gupi widzi, że to je grula. Ale my tam niy pōdziymy skrōny grul. Grule, szanowni państwo, to je cosi, co przisło do nŏs z Ameryki. A co było piyrwyj? Piyrwyj to nōm miłościwie panowoł korpiel. Gwiazda tego ôdcinka, jaśnie pōn Korpiel. Mōm tu tyż drugigo, tak piykny korpiel. No. Gwiazda, dosłownie. Drogi mōj, tyż dosłownie. Słuchejcie, za to sie płaci w internecie w tym mōmyncie, jak sie chce kupić za kilo, 13, 14 złotych.
Chyba ze sie znōńdzie dostawce karmy dlŏ zwierzōnt, albowiem warzywo to w Polsce nazywane, uwaga, to sie po polsku nazywŏ brukiew. I jak se wygooglŏcie, jak se wysukŏcie w internecie, co to je, to wōm wyjdzie, że to je roślina pastewnŏ. No to u kogoś, fto sprzedaje pasze dlŏ zwierzōnt, no to to już niy bydzie kosztowało 14 złotych za kilo, ino bydzie kosztowało trochã mniyj. No ale mie niy trza było 100 kilo. Trza mi było tych korpiyli ino pŏrã. I tu je take zaszczedzynie. Suchejcie, te korpiele, co my ich wsadzili tutok na Podholu, były troszkã mniyjsze i troszkã mniyj słodkie. Bo nasa gleba je takŏ, ze sytko, co sie na nij rodzi, sytko jedno, czy to je rzodkiew, czy cebula, czy parzōntka, to to sytko bydzie porne i scyplawe. Znaczy sie po współczesnemu ostre. Ale dŏwnij gōrole by pedzieli, że coś je porne na ostre i scyplawe, no i na scyplawe, no. Tak że z tymi sytkimi zaszczedzyniami, jak już ich znōmy, to możemy sie przenieść do kuchni i tam zrobić, no, jakeś cary. Zaczynōmy cary. Cary bydōm tutok ô rōżnym stopniu skōmplikowaniŏ, ale ône niy bydōm zŏdne trudne, bo Korpiyly to je bardzo prostŏ bŏjka. I terŏz tak. Zmiyniamy se punkt widzyniŏ. To je korpiel. To je korpiel ôskrobany. A to sōm talorki. To sōm je talorki. A to sōm je blachy. No i nojprościjsze cary i nojprościjsze, co można z korpielym zrobić, to go upiec na blachak. A za kiela korpiele sie bydōm na blachak piekły, to my se bydziymy robili co inkse. Talorki sie piekōm. Trochã sie smyndzōm z jednyj strōny, trochã parujōm. Za chwilã ich bydziymy ôbracać na nowo, ale za kiela ône sie tu przipiekajōm, to robimy, przechodzimy do inkszego zaklyńciŏ, to znaczy do inkszych carōw, to znaczy do inkszego czegoś, co robimy z korpiela. Bocek. Z bocku skwarki. Skwarki w dużym gorku na blachak wytopiōmy troszkã.
Cebula całŏ. Cebula pokrajanŏ w kostkã i terŏz ta cebula jedzie do gorka ze skwarkami. Pojechała. A my z powrotym rychtujymy nastympne składniki, miyndzy innymi marchew. Z marchwiōm je tak, że ôna wchodzi do korpiyli po to, coby złagodzić smak. Bo choć korpiele sōm dobre w smaku, to ône bydōm trochã scyplawe, a tak jak żech już nadmiyniła piyrwyj, te, co u nŏs rosnōm, były scyplawe jeszcze bardzij. Tak że na złagodzynie smaku cołkij potrawy recepta to je marchew. Marchew startŏ w take plosterki ciynkie. Przepis je zmodyfikowany. To, co robimy terŏz, je ful wypasiōny przepis ze skwarkami mojij teściowyj Hanki z Syguszki po chłopie, a z dōmu Majercyk-Kantor. Ale przepis syn zmodyfikowoł, no bo tak, no bo jak sie w take piōrecka pokraje i korpiele, i marchewkã, to dużo warcyj miynknōm i dużo warcyj sie warzōm. No to tak jak z tōm cornōm izbōm. A terŏz mi niy ma pieca, robimy kaj indyj, wszyjsko na świecie podlegŏ modyfikacyjōm. Kej marchewka tak krapkã zmiynknie, a właściwie to nawet niy musi, ale je to twardsze trochã warzywo ôd korpiela, tak że lepij jej dać trochã czasu. No to jak już zmiynkła, no to idzie korpiel właściwy, miłościwie nōm panujōncy, gwiŏzda naszego dzisiejszego ôdcinka. Terŏz przi mieszaniu tego korpiela jeszcze uwag pŏrã ô korpielu samym. Dŏwno temu to warzywo było popularne na polskich wsiach, ale i na Podholu, tym biydnym naszym Podholu, tyż było popularne, bo je niywymŏgajōnce, a dość dobre. Tak jak, niy wiym, prymitywne rasy krōw, cy kōni, cy ôwiec, że niy sōm imponujōnce, ale niy dużo im trzeba, żeby dać ludziōm potrzebne korzyści. No i może temu kojarzył sie z biydōm, tak jak na przikłŏd kozy. My terŏz uwazujymy, że kozie mlyko to je superfood, to doskonałe i kozi syr je drogi. Ale mōj tata, stateczny gazda, Bolesław Buńda, niy chcioł mieć do czynienia z kozami. Za nic na świecie niy chcioł mieć do czynienia z kozami. Uwazowoł ich za symbol biydy, nyndzy, dziadowaniŏ i dziadostwa ôgōlnego. I już, i choć kielo kozy fajne, i choć kielo moja mama Zaś kozy rada widziała, bo jej sie zaś z biydōm niy kojarzyły. No ale ôna była dość dużo młodszo, tak że trochã sie to pokolynia miały inksze rzeczy do powiedzyniŏ. No to ôjcu sie ta koza i kozie mleko i wszyjsko, co kozie, kojarzyło źle. I tak samo je z korpielami. Suchejcie, te Korpiyly to bōł symbol trochã biydy z jednyj strōny, a z drugij strōny korpielami, to znaczy sie brukwiōm, kormiono naziści, Niymcy kormili ludzi w ôbozach kōncentracyjnych. I teroz, jaki byś niy bōł, to jak mŏsz traumã, to niy bydziesz chcioł mieć do czynienia ze wszyjskim tym, co ci tã traumã przipōmina. A jak cie ftoś kormiōł, tobie abo kogoś z twoich bliskich, rokami takōm ciynkōm zupōm właśnie z Korpiyli, no to je pozamiatane, no to po prostu je po pijarze. Suchejcie, jŏ tak tu miesōm, przesmazujym tego korpiela, coby sie cały w tym tłuszczu ôbfachmynciōł. Ale sie mi zaczynŏ przipalować, tak że to je nojwyższy czas, coby siyngnōńć po coś inkszego. Znaczy nojnormalnij na świecie zaloć gornek wodōm. I teroz tak, wracajōncy do tego wariantu zaklyńciŏ magicznego z korpielym w roli głōwnyj. To je wersyjŏ full wypas. To je na bocku, abo na jakijś spyrce, abo na jakichś skwarkach. To je z marchewkōm, to je, za chwilã dodōmy jeszcze koperek, tak że bydzie na bogato. Ale dŏwnij, no jŏ to warzã w listopadzie, na litość boską, no to koperkōw w tym czasie, no to tak może ino susōny, ale na pewno kańsi pod ścianōm, pod strzechōm wisioł, ale tak, żeby bōł świyży, no to go niy było. Tak naprŏwdã ta Korpiyly mogōm wystympować w postaci nojprzerozmajtsyj. Bo możno tak naprŏwdã ino te Korpiyly uwarzyć, pokrajać drobno, zaloć wodōm, trochã soli uwarzyć, a potym zagyńścić syćko takōm zwykłōm zoproskōm, ze troszkã tłuszczu, troszkã mōnki i zacholōntać potym do gorka to syćko. I to możno zrobić w wersyji wegańskij absolutnie, bo ta zoproska wcale niy musi być tyż na maśle, tak jak my sōm nauczyni, ino ôna może być Na takim tłuszczu, co my tyż ô nim zabocyli skrōny, pewnie skrōny tego, że sie źle kojarzył, źle smakowoł, wartko wieczoł, wartko gorknioł. No ale bōł to tłuszcz jedyn z wŏżniyjszych, takich dostympnych podhalańskim chłopōm, nōm gorolōm, to znaczy na ôleju lnianym. Tak? Tak że jak chcemy mieć het tradycyjnie i het po góralsku, tak naprŏwdã po góralsku, ze dość mocno chudo, no to trza po tyn ôlej lniany siyngnōńć i na nim zrobić zaprŏskã. Zaprŏska tyż by była nŏlepszŏ, keby była na mōnce ôwsianyj. <laughs> A już nŏbardzij autentycznie by było, jakby ta mōnka była niyômielōnŏ jakoś i bardzo mocno. Ino takŏ z złościami. Dobra, jŏ tu dolejym jeszcze krapkã wody. Zacholōm to, pocekōm, aż to zmiynknie, przyrychtujym se za tela koperek, no i uwidzimy sie za chwilã przi gotowyj już zupie. Koperek. Korpiyly wziyne i zmiynkły. Bulkajōm, bulkajōm. Jak sie niy chcōm dowarzić dugo, no to trza trochã wiyncyj wody dolŏć, ale ône miynknōm, no niy tak za 5 minut. Bardzij do pōł godziny, ale mimo wszystko to niy je coś, co by sie warzyło jakoś dugo. Jak korpiyly zmiynkły, no to koperek bach. I terŏz tak, u nŏs, w naszym gorku, były skwarki słōne. Te skwarki słōne ôddały trochã soli do korpiyli. Tak że to, co jŏ tu dodajym, to je ino takŏ scypta, takŏ scypta scyptowŏ. Ino dlŏ smaku. Dlŏ poprawiyniŏ smaku, dlŏ podkryncyniŏ, bo tak naprŏwdã wiynkszość soli już w tym była. No i jak już to je take, jake je, no to trza wziōńć miseckã. Misecka może być z kohutkiym. Nakłaść gynścijszego, nakłaść rzŏdszego. Włożyć łyskã i sprōbować. Widzimy sie za chwilã przi stole. No to mōmy jego wysokość korpiela i pŏrã rzeczy, co możno z niego zrobić. Możno go zjeść na surowo. Ino trza mieć zymby.
Możno jeść talorki. Talorki sōm fajne. Talorki sōm nojlepsze, <laughs> jak wiymy, z masłym. No, choć niy zawsze naszych dziadkōw i przodkōw na taki luksus talorkowy było stać. O talorkach sie gŏdŏ, że to takie gōralske chipsy, ale tak naprŏwdã jŏ wolã, jak sōm miynkcyjsze, niż jak sōm chrupiōnce, tak że jŏ ich krajã troszkã hrubij. I take ich rada widzã. Talorki z Korpiyla trochã inaczyj smakujōm. No niy sōm het take jak grulane, ale tyż sōm bardzo dobre i bardzo ciekawe. No i to, co my dzisiej uwarzyli, korpiele take, zupã z korpiyli na bocku. Niy boc, jakigo ôstatnio jadła drewnianōm łyskōm. Na bocusku z koperkiym, z marchewkōm, z cebulkōm. Bardzo pyszne. Ale to niy je wszytko, co możno zrobić z korpiyli, bo z korpiyli możno tak naprŏwdã zrobić dużo wiyncyj. Tak jak gŏdałach, możno ich zrobić w wersyji wegańskij, zrobić to samo, co my tutaj zrobili z przysmażyniym cebulki i marchewki piyrwyj ino ze na ôleju lnianym. Możno pokrajać drobno korpiele, zalŏć ich wodōm, abo nawet niy drobno, możno ich hrubo normalnie, tak jak grule uwarzyć. Zalŏć wodōm, trochã posolić, uwarzyć i zrobić z nich, abo ich utłuc normalnie, tak jak grule. Abo zrobić z nich potem, no, moskole, możno z nich zrobić tak jako i z grul, no i normalnie na świecie możno z nich zrobić coś i takigo. Tak że korpiele majōm zastosowań dużo i sky is the limit. Tu nŏs ino wyobraźnia ôgranicŏ, bo ône majōm dużo wiyncyj, bo z nich możno tak naprŏwdã zrobić pewnie dużo wiyncyj, niż nōm sie terŏz zdaje. A tyn ôdcinek bōł po to, coby my se uświadōmili, coby nōm zbocyć, że kuchnia gōralskŏ, ta, co my uwazujymy, że je kuchnia gōralskŏ, to, co mōmy po karcmach i to, co my sami współcześnie jymy, to je dość dalekie ôd prawdziwej kuchni gōralskij. Dŏwno sie jadło miynsa bardzo mało, pŏrã razy do roku, dosłownie. Wy myślicie, że czymu te ropsiki ropsikowały telo za tymi kozami? Bo to była sztuka za darmo, a niy ôd świynta. To była sztuka, no niy na Wielkanoc, ino kajś w środku roku, co możno było sztuki pojeść. Normalnie było ô tyn sztukã naprŏwdã bardzo ciynżko i bardzo to bōł wielki rarytas.
Tak ze, a przed grulami, no to właśnie były Korpiyly, a ôprōcz tego takim źrōdłym białka bardzo, bardzo wŏznym to bōł tutok bōb. Wŏznym tłuscym dlŏ nŏs bōł lyn. Kożdŏ baba miała grzyndã z lnym, kożdŏ baba umiała tyn lyn przōńść i utkać. To je kōmpletnie, kōmpletnie inksy świat. Wy wiycie, że kapusta tyż na kożdyj grzyndzie była, kożdy musioł mieć kapustã, musiała być becka abo takŏ wielkŏ koć na tōm kapustã. Wy wiycie, że u nŏs kapusta w naszym klimacie niy zawiōnzuje głōwek. To je ino takŏ mietła luźnych liści. To niy je take twarde, ubite, dorodne, ze dużo tyj kapusty je. <laughs> To je take coś, co nōm współcześnie nawet tyj kapusty niy przipōminŏ. Tak ze tōm refleksjōm nad dŏwniyjszōm kuchniōm gōralskōm sie z wami już żegnōm. A tak po prŏwdzie to je głodnŏ i bydã jadła te Korpiyly, a niy chcã ich jeść na wizji. Tak ze trzimejcie sie ciepło. I tak, brukiew sie to nazywŏ, jak sie chce kupić w internecie. I aha, no i tak, no i to było, tyn ôdcinek bōł ku pamiyńci mojej teściowej Hanki z Cyguśki z dōmu Majercyk-Kantor. Babie, co akurat rada widziała warzić, naprŏwdã rada widziała warzić i kochała i stare przepisy, i nowe przepisy, i miała ich w głowie tysiōnce. No to takim babōm, co ich warze niy ciecy, <laughs> mojōm nieudolnōm prōbã dedykujã. To bōł mōj piyrszy i chyba jedyn z ôstatnich ôdcinkōw kulinarnych, choć ô jedzyniu jeszcze przecie trza bydzie kejsi coś przepedzieć. Miywejcie sie, jydzcie dobrze, wszyjskigo dobrego. Serwus.